Witam, ja jestem MixesPL, a to jest już kolejny odcinek z gry Terraria. Tak, dzisiaj jest y, dosyć nietypowo, ponieważ sobie zagramy y, nową jakby serię, Nowy Świat. Y, założyłem go, ponieważ coś nam trochę nie wychodziło, prawda, w tym y, wariatkowo i chciałem też, y, nie wiedziałem oczywiście, po co jest ten ziomuś na początku gry, ale już się dowiedziałem, więc jest spoko. Więc y, MixesPL YouTube, tak nazwałem ten świat, no to możemy zaczynać. Y, klikamy Resetting Game, Loading World Data, no to już wszystko założyłem, yy, więc spoko. Dobra. I właśnie, dzisiaj jest y, dosyć dużo informacji do przekazania wam. I kurczę, mam tutaj właśnie te przedmioty, co wtedy miałem. Ziomuś, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. Ziomuś, nie, nie, nie wolno ci. Trzeba go zabudować szybko, kurczę. Trzeba go szybko zabudować. Okej. I teraz tak budujemy. Dobra, i teraz tu. Okej. Wiem, dowiedziałem się, znaczy, że on po prostu... Yy, u niego można kupować rzeczy i w ogóle yy, ten, robić przedmioty, także spoko. Ło, ludzie, no zobaczcie, co nam się trafiło. Nie no, takiej okazji nie można przegapić. Idziemy tam. Yy, dobra, yy, tutaj mamy takie jakby schowanie się. A, tutaj jest drzewo, spoko. No, ziomuś, odsuń się. Eee, dobra, zaskoczyłem. Okej, idziemy do tych właśnie skrzyneczek. Okej, okej. Mamy tutaj y, bani. Weźmy sobie, zniszczmy to. O, jak się przyda potion. Uwaga, co to? No, no pięknie, no tak ma być, dobra. Yy, dajemy tutaj te potiony. O kurde, idzie do mnie shurikeny, o kurczę, co to za przedmioty są nowe jakieś? Nie widziałem ich, znaczy nie, że są nowe. Kurczę. Idziesz do mnie? To zobacz, co zrobisz. Okej, yy, wiem, do czego są już te copper coiny i tak dalej, i tak dalej, wiem. Yy, one są, jak patrzyłem, do y, takich fajnych rzeczy, czyli do kupowania rzeczy. Dobra, zniszczmy sobie jeszcze ten wazon. Mamy tu jeszcze jedno, o proszę. Copper coiny. Ja cię kręcę, kolejna skrzynia. Ja cię nie mogę. Co to jest? Shine Potion.
Shurikeny kolejne, to sobie złączymy już. Climb, no widzicie, ja wiem, ja wiem po prostu kiedy y, trzeba właśnie założyć nowy save. No i dobrze trafiłem, dobra. Dajmy sobie tutaj ropa, jest dziewięćdziesiąt dziewięć na maksa, sto osiemdziesiąt dziewięć, dobra. Czyli nie jest na maksa. Okej, mamy tu coś jeszcze? No jeszcze, co to ma być? Wiecie co, ja sobie tu oświetlę? Okej. Tu też, no niepotrzebnie dwie pochodnie, ale spoko. Okej. Tutaj mamy jeszcze fajne rzeczy, ale pierw zbudujemy sobie domeczek i będzie fajnie. Mamy tutaj właśnie te takie potki fajne. Musimy sobie zbudować domek. I tak. Będą też odcinki multiplayer z moim kolegą Mateuszem, tak, z moim widzem. Chyba już go znacie wszyscy, więc spoko. No i będziemy sobie grali tam w Terrarii i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj zajmiemy się, się właśnie urządzaniem domku i w ogóle robieniem pierw domku. Yy, nie mamy drewna, kurczę. Ech, no chyba z ziemi nie zbuduję domku, no. Dobra, na razie będzie tak. Muszę poczekać, ktoś mi wbił do domu, tak. Ach. No nie gadajcie, że ja zaraz stąd nie wyjdę. Sorry za tego faila, ale po prostu jakoś... No fuck, no dlaczego mi to robicie? Po prostu nienawidzę tego. Dobra, wychodzimy stąd. Okej. Ja pierdzielę. No, ja pierdzielę. No serio, serio, Dorian, serio. Okej. Okay. Musimy sobie pozbierać trochę właśnie tego drewna. Bijemy te drewno w końcu. Nie będę tego, nie, rob-, nie będę robił cięć. Jakoś tak nie chcę się robić cięć. Co to chwileczka. Możecie sobie przewinąć to. Przecież. Okej. Mamy już trochę drzew. Drewna znaczy. Okej. O, tutaj idzie do mnie slime, ale niestety sobie nie wejdzie do mnie, ponieważ jestem troszeczkę wyżej niż on potrafi skakać. Także dobra. Mm, idziemy sobie tam do góry. Tutaj się zrespiliśmy. Chyba tu. Także tu możemy zbudować ten domeczek. Okej. Bierzemy sobie drewno do przodu. Gdzie my mamy tutaj drewno? Okej, tu chyba mi nie starczy drewna, ale kurczę, wezmę sobie. I zobaczymy, co zbudujemy. Okej, to będzie taki na razie malutki domeczek. Dajmy sobie tu, tu, tu. Yy, tak, tak.
Okej. Ech, no nie, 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 jest dobrze. To będzie takie podwójne. Yy, kurczę. Tak o. Tak. I tak. No co jest? No. Dobra, i teraz robimy tu tak. A, pa, pa. Nie, nie, to nie jest równo. Chociaż ja wiem. Nie, no jest dobrze. Jest równo. Tylko że tu jest nierówno, więc to rozwalę. I tutaj muszę sobie skopać to. Znaczy ja to taki prowizoryczny domeczek zrobiłem, no. Nie wiem, jak ja to nazywam domeczkiem. Okej, jeszcze tutaj sobie... Ech, dobra. Ósemka. Nie mogę tego zniszczyć. No ja pierdzielę. Okej, teraz mogę chyba zniszczyć, prawda? Pierdzielę. To jest jakieś porąbane. Czemu ja nie mogę niszczyć? Dobra, kit. Ziomeczki, mamy tutaj taki fajny domeczek i chyba na tym, yy, na tym zakończymy sobie ten odcineczek. Nie wiem, dlaczego nie mogę tego zniszczyć, jeszcze się na tej grze nie znam. Także w kolejnym odcineczku sobie yy, udekorujemy ten domek, oczywiście poprawimy błędy. Może zbuduję sobie, tutaj sobie rozwalę to, zbuduję sobie taki większy domeczek, a tego kolesia połączę z moim domeczkiem. No i myślę, że będzie fajnie. Także jeżeli film się spodobał, nie zapomnij zostawić po sobie łapki w górę, komentarza i suba. To cześć!